Siemanko widzowie, z tej strony Kubsonkubeke, to mój pierwszy film na tym kanale. A w sumie to shorts, ale dobra, lecimy z odcinkiem. Zostawcie lajka i suba i w ogóle ten.
Dzień dobry. Chciałbym kupić dwie kajzerki i Coca-Colę.
Dobrze, proszę chwilę poczekać, zaraz wyciągnę z magazynu. Znów jakiś chłop tu przyszedł i chce coś kupić. Dobra, sprzedam mu to. Bo w sumie nie mam jak zarabiać, więc pracuję na straganie. Oto pana zamówienie.
Dziękuję bardzo. Ile się należy?
Należy się 9,99.
Dobrze, mam 10 zł. Tyle może być?
Tak. Tylko nie mam jak wydać grosika.
Nic nie szkodzi. Do widzenia.
Do widzenia. Dziękuję panu bardzo za zakupy. Ach, ci klienci. Dobrze, że nigdy nie proszą o te grosiki, bo dzięki temu stać mnie na nowy telefon. Mam nadzieję, że przyjdzie tu jutro, bo jutro jest niedziela handlowa i pewnie będzie dużo klientów. A on nigdy nie prosi o te grosiki.